Zaksa na tronie w potrójnej koronie. To jedno z haseł powtarzających się podczas fety zorganizowanej dla kędzierzyńskich siatkarzy przez właściciela klubu i głównego sponsora Grupę Azoty ZAK S A przy współpracy z Urzędem Miasta Kędzierzyn-Koźle. Tytuł w pełni zasłużony, bowiem klub triumfował w trzech kolejnych rozgrywkach. W lutym w Pucharze Polski, sięgając po to trofeum po raz dziewiąty. Niecałe trzy miesiące później w maju siatkarze zdobyli Mistrzostwo Polski. W ten sposób tytuł po niedługiej przerwie wrócił do Kędzierzyna. Trzeci i najmocniejszy akcent sportowego hat-tricka nastąpił dwudziestego drugiego maja w wielkim finale Europejskiej Ligi Mistrzów, który odbył się w słoweńskiej Lublanie. Po raz drugi z rzędu Zaksa pokonała utytułowany włoski klub Itas Trentino, utrzymując w ten sposób tytuł najlepszego zespołu Europy. Dumny ze sportowych dokonań jest główny sponsor i właściciel klubu Grupa Azoty Zakłady Azotowe Kędzierzyn S A.
To olbrzymia duma e, dla grupy Azoty Kędzierzyn. E, Ja jestem oszołomiony tym zwycięstwem, tym sukcesem i jestem e, pod olbrzymim wrażeniem, że dzisiaj witamy zawodników naszej Zaksy po całym sezonie, po wszystkich pucharach, po Lidze Mistrzów, w świetnej kondycji, z uśmiechami, z radością. Widać, że celebrują ten sukces, te, te zwycięstwo. Wiemy, ile kosztowało zaangażowania, wysiłku, żeby dojść do tych wszystkich trzech sukcesów. To jest historyczny sukces grupy. Jesteśmy przeszczęśliwi i cieszymy się, że możemy zapewniać stabilność klubowi.
Wysiłek się opłacił. Teraz chwila oddechu, czas na koszulki, piłki, autografy. To coś, co kibice lubią najbardziej, zaraz po sportowych sukcesach. Zawodnicy w dobrych nastrojach, szczęśliwi, ale także pewni tego, co robią, czyli nie tylko młodość i entuzjazm, ale także pełny profesjonalizm.
Całe szczęście udało nam się zakończyć mecz w trzech setach, bo było bardzo, bardzo byłoby ciężko utrzymać poziom e, gry. To było coś takiego niesamowitego, taka naprawdę super pozytywna energia.
Świętował zespół, świętowali kibice, najgłośniej ci najwierniejsi. Część z nich pojechałaby za swoją drużyną na koniec świata.
Też byłem w Lublanie, to jest historia nie do pisania, co tam się działo. Tego nam nikt nie zabierze, mistrza mamy dwa razy.
Moc kibiców z pewnością poniosła niejedną piłkę.
To od początku byłem pewien, że będzie zwycięstwo, nawet mówiłem znajomym, że trzy do zera, ale w tym trzecim secie pod koniec, jak było na przewagi, to już było trochę nerwówka, ale Wiara zwyciężyła.
Magiczne trzy do zera to wynik wszystkich trzech tegorocznych triumfów Zaksy, bo w każdym kolejnym finałowym zmaganiu Pucharze Polski, Mistrzostwie Polski i wielkim finale Ligi Mistrzów zespół nie oddał przeciwnikom ani jednego seta.